Na razie się nic nie dzieje.
Trener Jocz mówił już na pewno tydzień przerwy, ale ty po tygodniu zazwyczaj wracasz na matę i już zaczynasz trenować i masz na horyzoncie kolejną walkę.
Nie, tym razem 2 tygodnie.
Tym razem 2 tygodnie, tak?
<laughs> Dwa tygodnie.
Tak, dokładnie.
Także dwa tygodnie przerwy i dopiero później wrócę pomóc chłopakom w ich przygotowaniach.
2 tygodnie. No widzieliśmy, że Jon Jones gratulował, pochwalał, podobała mu się walka, ale jednak no gdzieś tam wydaje mi się, że zaczepia i chciałby się z tobą zmierzyć.
Zaczepia, zmierzymy się prędzej czy później, na pewno czas pokaże. Na razie mówię, nie myślę o kolejnej walce, tu na razie chciałbym z fanami tutaj troszeczkę się
Pointegrować.
pointegrować, a wywiady będziemy robić później na pewno. No, także na razie nic wam nie powiem, bo na razie nic nie wiem. No.
Dajcie odpocząć po prostu.
Tak, dajcie odpocząć chwileczkę i...
No cieszę się, że cię widzę, mordo.
Ja też, siema.
Mistrz! Mistrz! Janek mistrz! Mistrz! Mistrz!
Hej!
Janek mistrz! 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 Janek mistrz! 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 Janek mistrz! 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 Janek mistrz! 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 Janek mistrz!
Nie no, mega. Dziękuję bardzo jeszcze raz, mega.
My dziękujemy.
Mega.
Mogę jeszcze?
Nie.